Przypomnijcie sobie prawo indukcji elektromagnetycznej Faradaya. Siła elektromotoryczna indukowana w obwodzie to jest minus szybkość zmian strumienia pola magnetycznego przenikającego przez obwód. Dlaczego w obwodzie płynie prąd elektryczny? Wiemy, że płynie, wiemy, skąd się bierze energia, ale dlaczego ten prąd płynie? Co jest przyczyną, co się przyczynia do tego, że y, ładunki płyną? Hmm. Przecież nie pole magnetyczne. Pole magnetyczne y, działa w kierunku prostopadłym do ruchu ładunków, a tymczasem na nieruchome ładunki zaczyna działać siła, która powoduje, że ten prąd, za, y, że ten prąd płynie. Skąd się bierze? Jaka jest przyczyna tego, że ten y, prąd y, płynie? Wyobraźmy sobie następującą rzecz. Jest sobie przewód. Tak, to jest nasz przewód, taki gruby. Na przykład prostopadle do niego jest, są ustawione linie pola magnetycznego. Załóżmy, że pole magnetyczne to zewnętrzne robi się coraz silniejsze. W konsekwencji wiemy, że tutaj popłynie, yy, popłynie prąd. Ale co przyczynia się do tego, że ten prąd płynie? Przecież my wiemy, że żeby popłynął prąd, coś musi zadziałać na te ładunki. A tym, co działa na ładunki, no jest przecież pole elektryczne. To może jakieś pole elektryczne tutaj powstaje. To jest taka dość y, fajna koncepcja. Y, ja sobie to tak wyobrażę, że skoro y, zaczną tutaj płynąć y, ładunki, konkretnie w tą stronę, to może tutaj po prostu powstaje pole elektryczne. Kiedy zmienia się pole magnetyczne, to tutaj powstaje pole elektryczne. W szczególności o tutaj, o tak, w tym przewodzie powstaje pole elektryczne. I to to pole elektryczne będzie pchało te ładunki, powodując, że zacznie płynąć prąd. Załóżmy, że tak jest. To jakie to pole elektryczne powinno być? Czy jesteśmy w stanie w jakiś sposób opisać, jakie powinno być to pole elektryczne, skoro powoduje, że taka siła elektromotoryczna indukcji powstaje? No i teraz no, mógłbym to jakoś dojść do tego, jakie to pole elektryczne jest, ale ja po prostu powiem Wam i potem pokażę, jak to się wiąże z tym, co tutaj, z tym, co tutaj mieliśmy. Pewnie pamiętacie takie pojęcie jak krążenie. Krążenie wektora po jakiejś krzywej zamkniętej. Więc ja bym chciał policzyć teraz krążenie wektora natężenia.
Krążenie wektora natężenia prądu elektrycznego po y, takiej, y, po takiej krzywej. W ten sposób. Nie? Y, to popatrzmy. Pewnie pamiętacie, że żeby obliczyć krążenie, trzeba było sobie podzielić naszą krzywą na takie, na tyle małe odcinki, żeby można było je potraktować jako proste. Potem wybieramy kierunek krążenia. Ja wybiorę sobie w tą stronę. Wybieram sobie, że o, w takim razie dostaję takie, takie małe wektory delta L. O, coś takiego. Jednocześnie, jeżeli tutaj linie pola wyglądają w ten sposób, to mam natężenie pola elektrycznego, to jest jakiś taki wektor. W tym miejscu to jest jakiś taki wektor. Nie? A tak wygląda ten mały wektor delta L. I teraz krążenie było zdefiniowane w ten sposób, tak? Krążenie po tej krzywej było zdefiniowane w ten sposób, że to była suma takich iloczynów skalarnych wektora natężenia razy ten wektor delta L. Nie? W ten sposób. A teraz zobaczmy, co to jest. Przecież to coś, natężenie razy delta L, to przecież jest, to przecież jest napięcie. Tak? Jeżeli tu jest jakieś natężenie, to jest jakieś natężenie, tutaj się przesunęliśmy o ileś, no to natężenie razy delta L, to ile się przesunęliśmy, ten iloczyn skalarny, to jest po prostu napięcie pomiędzy tym i tym punktem. Jest jakieś napięcie pomiędzy tym i tym, jakieś pomiędzy tym i tym, jakieś pomiędzy tym i tym, bla, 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 bla. No to w takim razie, jeżeli sumujemy te wszystkie napięcia pomiędzy różnymi punkcikami, to dostaniemy napięcie na, w, w całym tym naszym obwodzie, tą siłę elektromotoryczną indukcji, która napędza to, że tutaj prąd płynie. Czyli to. A w takim razie dostajemy stąd wniosek, że takie, yy, że taka yy, suma, to krążenie po krzywej zamkniętej jest równe szybkości zmian strumienia pola magnetycznego przenikającego przez wnętrze tej krzywej. Suma natężenie pola elektrycznego razy delta L po jakiejś krzywej zamkniętej jest równe tej sile elektromotorycznej indukcji, czyli minus delta phi przez delta t, gdzie tutaj mamy strumień pola magnetycznego. Ok.
I teraz hmm, to, to jest, to jest zapisane przy użyciu, to jest zapisany związek pola elektrycznego, które powstaje na skutek zmieniającego się pola magnetycznego z tym właśnie zmieniającym się polem magnetycznym. Prawo indukcji elektro, elektromagnetycznej Faradaya. Jakie mamy jeszcze prawa opisujące pole magnetyczne i pole elektryczne? Prawo Gaussa, które mówiło, że strumień pola elektrycznego przenikający przez dowolną zamkniętą powierzchnię, tak tutaj zrobię takie, takie zamknięte, zamknięta krzywa, a tutaj strumień przenikający przez dowolną zamkniętą powierzchnię, czyli natężenie razy delta S, mówiliśmy, że jest równe ładunkowi, który jest w środku. Ładunkowi, który jest w środku Q przez epsilon zero. Dalej było prawo Gaussa dla pola, dla pola magnetycznego. Strumień pola magnetycznego przenikający przez dowolną zamkniętą powierzchnię S był równy zero. Zawsze zero, co było równoznaczne z tym, że nie ma czegoś takiego jak monopole magnetyczne. Yy, Oprócz tego mieliśmy jeszcze prawo opisujące pole magnetyczne powstające na skutek prądu elektrycznego. Krążenie wektora pola magnetycznego po dowolnej krzywej zamkniętej jest równe, jest równe sumie natężeń prądów przenikających przez tą powierzchnię. Razy stała. Prawo Gaussa dla pola elektrycznego, prawo Gaussa dla pola magnetycznego, prawo Ampera i prawo Faradaya. Mamy cztery prawa, które opisują pole magnetyczne. Te prawa były znane na pod koniec dziewiętnastego wieku i zostały w taki sposób zebrane przez, przez Maxwella. I Maxwell <laughs> zebrał te prawa. Od tamtego czasu nazywamy to prawami Maxwella, ale Maxwell nie tylko zebrał prawa, ale je rozwinął. I teraz chciałbym, żebyście się wczuli, w jaki sposób to zostało zrobione.
Mianowicie, mamy prawo Gaussa, które mówi o strumieniu pola elektrycznego przenikającego przez zamkniętą powierzchnię, że to jest równe ładunkowi, który jest w środku, czyli sumie wszystkich ładunków elektrycznych, które są w środku. Zobaczcie, że prawo Gaussa dla pola magnetycznego mogłoby powiedzieć to samo. Mamy analogiczne prawo. Strumień pola magnetycznego przenikający przez dowolną zamkniętą powierzchnię jest równy no właśnie sumie ładunków magnetycznych znajdujących się w środku. Rzecz w tym, że ładunki magnetyczne nigdy nie występują same, zawsze występują w parach, nie ma monopoli magnetycznych, mamy zawsze dipole magnetyczne, co oznacza, że w sumie zawsze będziemy mieli zero. Więc to zero najwidoczniej jest po prostu skutkiem tego, że nie ma czegoś takiego jak monopole magnetyczne, ale w zasadzie moglibyśmy zapisać to samo, co jest tutaj, tyle tylko, że tutaj zawsze będzie wychodzić zero. Dobra. Co dalej? Yy, prawo yy, Faradaya. Albo nie, może zacznijmy od yy, prawa yy, Ampera. Prawo Ampera mówi o tym, jakie mamy yy, pole yy, magnetyczne, że źródłem pola magnetycznego mogą być płynące prądy elektryczne. Maxwell sobie pomyślał tak. A może, może źródłem pola elektrycznego też mogłyby być płynące ładunki magnetyczne. Płynące ładunki magnetyczne, tak jak źródłem pola magnetycznego są płynące ładunki elektryczne. Czemu nie? No, może, może takie coś dałoby się tutaj zapisać. Może tutaj też powinno być coś takiego, że to się równa suma tutaj jakaś stała, suma natężenia prądów magnetycznych. Nie? Coś takiego. A może w drugą stronę to też działa. Może y, zmieniające się pole magnetyczne, przepraszam, zmieniające się pole elektryczne powoduje powstawanie wirowego pola magnetycznego. Tak jak zmieniające się pole magnetyczne, przenikające na przykład przez obwód, powoduje powstanie wirowego pola elektrycznego. Może tak też jest. Może tak też jest. O, zapiszmy. Jeżeli tak, no to będzie, byśmy mieli, że pole magnetyczne, podobnie jak to pole elektryczne, będzie powstawać na skutek zmieniającego się pola, tylko że elektrycznego, więc mielibyśmy tutaj zmieniający się strumień pola elektrycznego. Tu oczywiście trzeba by było wprowadzić odpowiednie stałe, żeby to się, żeby zgadzały się jednostki, natomiast ja teraz nie zapiszę, żebyśmy widzieli, żebyśmy na razie budowali tą intuicję. Nie? Może tak jest. I tylko, tylko że y, zmienne pole elektryczne nigdy nie powstanie na skutek płynących ładunków magnetycznych, bo te płynące ładunki magnetyczne nie ma y, niezależnego ładunku y, północnego i południowego płynących że jeden płynie, a drugi nie płynie. Tak? One zawsze płyną razem, dlatego to zawsze będzie zero. Może tak jest, ale to zawsze będzie zero. Nie? I tutaj Maxwell się zastanowił nad tym, czy takie coś jest. Mianowicie my wiemy, że jeżeli byśmy mieli pole magnetyczne, powiedzmy, że linie mają tak. I teraz, prost, i teraz naokoło tego pola wytworzyłby, znaczy umieściłbym przewód i to pole magnetyczne by się zmieniało, to w tym przewodzie zacząłby płynąć prąd. Nie? Co oznacza, że tutaj musiało powstać pole elektryczne, wirowe pole elektryczne. Może podobnie jest z polem magnetycznym. Może jeżeli mielibyśmy zmieniające się pole elektryczne, to spowodowałoby ono powstanie wirowego pola magnetycznego. Coś takiego. Może tak jest. Może tak jest. Rzecz w tym, że nie sposób było to sprawdzić w tamtych czasach. Bo jeżeli chcemy sprawdzić, czy jest pole elektryczne, to umieszczamy przewód i widzimy, prąd płynie, nie płynie, płynie, nie płynie. I to zaczęcie płynięcia prądu jest praktycznie natychmiast. Natomiast jeżeli chcielibyśmy sprawdzić, czy jest pole magnetyczne, no to musimy mieć igłę. Jeżeli, jeżeli to pole magnetyczne powstanie tylko na momencik, to nie zdąży obrócić igły. W jaki sposób dostać zmieniające się pole elektryczne? Na przykład kondensator umieszczamy, nie? I teraz go nie mamy pola elektrycznego i ładujemy ten kondensator. I on się ładuje w ciągu na przykład, nie wiem, jednej tysięcznej sekundy. No to w ciągu jednej tysięcznej sekundy to tam igła magnetyczna nic nie zrobi. Dlatego, yy, dlatego właśnie ze względu na tą konieczność bardzo dużej czułości w tamtych czasach nie można było wykonać tego doświadczenia. Ale okazuje się, że tak jest rzeczywiście. Zobaczcie, Maxwell, posługując się w zasadzie intuicją takiego jakiegoś piękna, symetrii, że może, może te prawa opisujące świat są symetryczne. Może są takie piękne. Może to nie jest jakiś zbiór niepoukładanych, przypadkowych warunków, praw, tylko to wszystko jest piękne. To posługując się tym, założył, że może jest coś takiego i może jest coś takiego. I na tej podstawie był w stanie przewidzieć, albo wyprowadzić wniosek, i okazało się, że przewidzieć, że jest coś takiego jak fale elektromagnetyczne. O co chodzi? Wyobraźmy sobie, że mamy ten nasz maksymalnie uproszczony yy, układ yy, drgający. Generator, który będzie dostarczać nam energię.
I nasz układ o jakiejś indukcyjności, jakiejś pojemności, którego częstotliwość drgań własnych jest taka jak naszego generatora dostarczającego energię. I teraz to oznacza, że w pewnym momencie nasz układ będzie naelektryzowany, tak, że tutaj będzie ładunek dodatni i tutaj będzie ładunek ujemny, a to oznacza, że będziemy mieli tutaj pole elektryczne. Ok. Jeżeli będziemy mieli tutaj w ten sposób pole elektryczne i za chwilę zacznie ten ładunek odpływać, to znaczy, że to pole będzie coraz słabsze. Jak przewidział Maxwell, takie zmieniające się pole magnetyczne powoduje powstanie wirowego pola magnetycznego w kierunku prostopadłym do tamtego. To było pole elektryczne, no to w kierunku prostopadłym powstaje wirowe pole magnetyczne. Jeżeli tak, to to pole magnetyczne również będzie się zmieniać, a w takim razie zmieniający się strumień pola magnetycznego będzie indukować pole elektryczne. I to zmieniające się pole elektryczne będzie indukować pole magnetyczne. I tak dalej, i tak dalej. A to oznacza, że jeżeli będziemy mieli źródło pola elektrycznego albo pola magnetycznego i to źródło będzie wytwarzać pole, które będzie się zmieniać, to wtedy wzajemnie indukujące się pole elektryczne i magnetyczne będą się rozprzestrzeniać z bardzo dużą prędkością. Takie coś nazywamy falą elektromagnetyczną. Pole elektryczne, pole magnetyczne niosą ze sobą energię i jeżeli takie coś istnieje, bo tego nie zobaczymy, ale jeżeli coś takiego istnieje, to powinno mieć możliwość przenoszenia energii. Maxwell już, już tego doświadczenia nie wykonał, ale wykonał je Hertz. Jak ono wyglądało? Hertz wziął sobie taką samą antenę, jak było tutaj, czyli taki pręt. Tutaj umieścił coś, co możemy nazwać żaróweczką. I jeżeli w pewnym momencie Fala tutaj dotarła, to skutek był taki, że na ładunki znajdujące się w tym pręcie działała siła, powodując, że tutaj prąd będzie płynąć w tą stronę. Za chwilę yy, pole magnetyczne indukowane było w drugą, pole elektryczne było indukowane w drugą stronę, więc powodowało przepływ ładunków w tym naszym pręcie w dół. I tak na zmianę w tą i z powrotem. Jeżeli tak, to nasza żaróweczka powinna świecić. I wiecie co? Okazało się, że świeci. Czyli fale elektromagnetyczne istnieją, czyli to wskazuje na to, że przewidywania Maxwella co do rozwinięcia równań, o których sobie powiedzieliśmy, są słuszne. Niesamowity sukces intuicji, takiej drogi, drogi do odkrywania praw przyrody, polegającej na tym, że szukamy w tym zapisie czegoś eleganckiego, pięknego, szukamy symetrii, a nie tylko traktujemy to jako przypadkowy zbiór praw czy zasad. Maxwell był w stanie przewidzieć, z jaką prędkością będą się te fale rozchodzić. Wyszło mu, że prędkość rozchodzenia się to będzie coś takiego. Tak? I jeżeli przeliczysz sobie, ile to wynosi, tak, jeden przez pierwiastek z przenikalności magnetycznej przez i przenikalności elektrycznej, to wyjdzie Ci właśnie ta prędkość rozchodzenia. Włącz pauzę i policz sobie, ile to wynosi. Ok. Jeżeli przeliczyłeś, to nie zdziwisz się wynikowi, że to jest trzy razy dziesięć do ósmej metra na sekundę. To nie jest byle jaka prędkość. To jest prędkość światła w próżni, co wskazuje na to, że samo światło też jest falą elektromagnetyczną. Ok. Jedna taka uwaga. Jeżeli to działa w taki sposób, jak tutaj sobie pokazaliśmy, to gdybyśmy antenę, czyli ten nasz pręt, ustawili w kierunku prostopadłym do tego, jak jest ustawiony tamten pręt, tamta antena nadawcza, okazuje się, że wtedy tego efektu płynięcia prądu byśmy nie mieli. Co tłumaczy, dlaczego kiedy chcemy odbierać sygnał radiowy czy też telewizyjny przy użyciu właśnie takich anten składających się z prętów, to te pręty muszą być w odpowiednim kierunku ułożone, w tak zwanym kierunku polaryzacji pola elektrycznego fali elektromagnetycznej. Ok. To na tyle, jeżeli chodzi o fale elektromagnetyczne. Najważniejsze, co musicie zapamiętać, to Że z praw Maxwella wynika to, że są fale elektromagnetyczne. Fale elektromagnetyczne rozchodzą się w przestrzeni z prędkością światła. Światło samo jest falą elektromagnetyczną i niosą ze sobą energię. A sama fala elektromagnetyczna to są takie wzajemnie indukujące się pole elektryczne i pole magnetyczne. Zmieniające się pole magnetyczne indukuje wirowe pole elektryczne, a zmieniające się pole elektryczne indukuje wirowe pole magnetyczne. To tyle. Nie daję żadnego zadania domowego teraz. Następnym razem, kiedy się spotkamy, będziemy już sobie mówili o optyce, czyli właśnie o rozchodzeniu się światła, czyli fal elektromagnetycznych. Do zobaczenia, trzymajcie się zdrowo.